Witam. Witajcie w moim biurze. Pokażę wam oto. Ap, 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 aptece kupiony, bardzo, bardzo zdrowy. I ten, ot, otwieramy. Siedzę na moim fotelu, na moim fotelu. Okej. Oto ma, mamy madam, otwieramy. Madam. Hmm, też ją są dobre, są truskawkowe, są dobre. Pomarańczowe też są dobre. Najlepsze są jagodowe lizaki. No, dobre. A jak, a jak Krystian był tego lizaka spróbował, nawet Krystian jak, jak był spróbował tego lizaka, to zobaczyli, ale to dobry lizak. Duchny ten lizak, trochę twardy, jak kamień. Lód. A jak woda zamarznie, lód też się klei. Pamiętajcie o myciu ząbków. Pamiętajcie o myciu ząbków. I wam nie bolały. I wam nie bolały. A jak nie chcecie ząb bolał, najlepiej myć. Hmm.
Madame. Oto madame. To, to takie zjedzone. Dajcie ciuk, ciuk do góry. Łapki górę. Komentarz. Piszcie mi komentarza, yo.